No hej, hej, witam Was serdecznie. Minęło już trochę czasu po świętach, więc najwyższa pora, żeby zacząć się malować tymi wszystkimi nowościami, <laughs> które mi w święta przybyły. Część z tych rzeczy to są prezenty od rodziny. Niektóre kupiłam sama, część z nich pochodzi jeszcze z przedświątecznych wyprzedaży. Niektóre zostały wyjęte z jakichś kalendarzy, także słuchajcie, nazbierało mi się tych nowości troszkę. W sumie, jakby się tak dobrze zastanowić, to można stworzyć taką miniserię typu, wiecie, makijaże poświątecznymi <laughs> nowościami. O, może coś takiego. Więc dzisiaj pierwszy film z tej serii, jeśli taka <laughs> seria powstanie, ale wiecie, pierwszy film z takimi poświątecznymi fajnościami. I dzisiaj pod uwagę bierzemy głównie prezenty. Na buzi mam już tak, mam już bazę, pokażę Wam, o, <laughs> to jest coś takiego, miniaturka bazy z Benefitu. Mam również podkład i korektor. Korektor przypudrowałam, natomiast na całej buzi nie mam nic, to znaczy oprócz bazy i podkładu, w sensie nie jest przypudrowana, bo tutaj mam taką śliczną nowość od Nataszy Denony. Proszę bardzo, wygląda to tak. O. To się po prostu nazywa Cheek Palette. Sama paletka wygląda następująco, już Wam pokazuję. O. I tutaj jest taki produkt kremowy. Ja już to wiem, bo grzebałam, nie wytrzymałam i grzebałam, ale jeszcze się nią nie malowałam. Proszę bardzo, paleta wewnątrz prezentuje się tak i tu pod tą osłonką, o, mamy taki kremowy róż, taką bazę pod róż rozświetlającą, coś takiego. To wygląda bardzo delikatnie. Ja na dłoń sobie nakładałam i wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby właśnie to nałożyć na policzki, no bo w tej chwili, tak jak Wam powiedziałam, mam tylko bazę i podkład na większości buzi, więc wszystko się to ładnie powinno połączyć. Ok, to zaczynamy od tego, nakładam właśnie to i może po prostu zrobię to palcem? Spróbuję palcem. Nie wiem, jaki to da efekt na policzkach, czy to od razu będzie widać. Może troszkę się do Was przysunę. Delikatnie widać. Ale jak się to rozprowadzi, to jest takie minimalne. Natomiast, wiecie, to jest fajne, jak chcę uzyskać taki bardzo naturalny makijaż. Na przykład jak latem używacie tylko kremu BB, CC, czegoś takiego delikatnego i właśnie taki prawie róż w kremie. <laughs> Bo trudno to nazwać różem, bo to jest tak bardzo delikatne. No wygląda jak prawdziwa skóra. To się w ogóle nazywa Glow Cream Base, czyli taka baza rozświetlająca kremowa, coś takiego. Ale właśnie po tym swatchu, który robiłam na dłoni, stwierdziłam, że to jest taka baza bardziej pod róż. O. Troszeczkę widać, ale tak minimalnie. Więc nałożę sobie to, a potem przejdziemy do pudru.
Policzki są tak delikatnie zaróżowione. Wygląda to teraz tak trochę wampirycznie, bo mam czerwone usta, bardzo bladą cerę i takie zaróżowione policzki. Jak z wywiadu z wampirem, ale okej. <laughs> I teraz idzie w ruch pierwszy prezent. To jest od mojej mamusi. Dostałam kilka kosmetyków z Avonu z serii Luxe. Nie wiem, czy Wam kiedyś, chyba Wam kiedyś mówiłam, że ja kolorówkę z Avonu bardzo lubię. Puder. Zaraz, zaraz powiem o kolorówce z Avonu. Puder. Puder wygląda tak. Wygląda to bardzo elegancko. No cała ta seria jest właśnie taka, wiecie, taka ładniejsza, o, jeśli chodzi o kolorówkę. Także kolorówka z Avonu bardzo fajna. U mnie chyba najsłabiej wypadają cienie, wiecie, mówię tak bardzo ogólnie o rzeczach, z którymi miałam do czynienia, bo generalnie ich kosmetyki do makijażu twarzy są bardzo fajne. Puder w środku prezentuje się tak, mamy taką gąbeczkę i w puderniczce jest jeszcze takie, zobaczcie, takie dodatkowe plastikowe zabezpieczenie. Generalnie puderek wygląda tak, odcień, który ja mam, to jest Fair Silk, no i nakładamy. Także kolorówka z Avonu, o właśnie. <laughs> Ta seria Luxe jest taka ładniejsza, lepiej zrobiona i jakościowo też jest bardziej dopracowana. Jeśli chodzi o Avon, lubię też ich pielęgnację taką do ciała, w sensie jakieś żele do mycia, balsamy są fajne. Świetne są też kosmetyki z serii Planet Spa i w ogóle z Planet Spa są też fajne maski. W ogóle seria <laughs> Planet Spa jest ok, jeśli chodzi o Avon. No puder bardzo ładnie twarz wygładził. Ja sobie tutaj zapudruję też to miejsce, gdzie jest Natasza. <laughs> Zapudruję Nataszę, a potem nałożę jeszcze róż, także to i tak będzie widać. Ok, dokończę to pudrowanie i bierzemy się za bronzer. O, tak wygląda przypudrowana buzia. Bardzo ładny efekt ten puder daje. Zobaczcie, buzia jest taka wygładzona, taka właśnie jedwabista. Jeśli chodzi o bronzer, to również mam bronzer z Avonu, tylko to już jest seria Avon True i to są, słuchajcie, nieśmiertelne perełki. One się nazywają Avon True Color Glow Bronzing Pearls, po prostu. Perełki, no myślę, że słuchajcie, jak lubicie się malować, generalnie interesujecie się makijażem, to nie ma siły, żebyście kiedyś gdzieś na swojej makijażowej drodze nie trafili na perełki z Avonu. Bo to jest kosmetyk legendarny. Jak zaczynałam studiować, ja na samym początku studiów się jeszcze nie malowałam, tak gdzieś w połowie, może nawet pod koniec zaczęłam, tak, to był jakiś czwarty, piąty rok, więc ja się dość późno zaczęłam malować. Natomiast moje koleżanki już malowały, ale pamiętam, że robiłyśmy coś takiego, że jak się tylko nowy katalog z Avonu pojawił, to po prostu wszystko było obejrzane, wszystko było obejrzane. Ja sobie zawsze coś tam zamówiłam z pielęgnacji, wiecie, jakieś balsamy, coś takiego, a moje koleżanki właśnie zamawiały sobie często kolorówkę. No i perełki były w ruchu non-stop. Także perełki, słuchajcie, są mi znane. O, Wyglądają tak, one są takie bardzo, bardzo drobniutkie. Tak się tu rozglądam za pędzlem i coś mi się rzuciło w oczy, słuchajcie. To był taki zestaw w katalogu chyba grudniowym, nie wiem. Ale to był zestaw. Te perełki plus właśnie taki pędzelek do konturowania, lekko ścięty. Bardzo fajnie ten pędzel wygląda i bardzo ładnie, zobaczcie. O, naprawdę ładniutki pędzel. No to słuchajcie, użyję tego i nakładamy legendarne perełki. Wydaje mi się, że kiedyś miałam jakiś inny odcień i tamten odcień był dla mnie trochę za ciemny, taki jakiś rudawy, niezbyt ładny. Te wydają się jaśniejsze, takie spokojniejsze. No popatrzmy, jak to. Też mają taki lekko pomarańczowawy odcień, ale te, które ja dawno temu miałam, były takie no rude, one nie były zbyt ładne. Ale muszę Wam powiedzieć, że lubiłam ich używać, jakoś tak, nie wiem, w ogóle mam do nich sentyment, o może tak. Te mają taki kolor całkiem ładny. No one są zdecydowanie do ocieplania cery, na pewno nie do konturowania, bo to jest ciepły kolor. O, popatrzcie. Wygląda na skórze ładnie, no ale to wiadomo, trzeba lubić, tak? Jak lubicie jakieś tam chłodne, tylko takie typowo konturujące, no to Wam się nie spodoba. Ale tak jak mówię, to na pewno nie jest do konturowania produkt. No wygląda ładnie. Wezmę sobie jeszcze pędzel do pudru i troszkę tu rozetrę. No chyba jest ok. Perełki, proszę bardzo, jeszcze Wam tak pokażę. O, ładny kolor. Spojrzę jeszcze na spód, bo tutaj na wierzchu nie ma żadnego odcienia. A może na opakowaniu? Nie, Glow Bronzing Pearls. Nie, Warm Glow. To jest podpisane, proszę bardzo, mamy informację. Warm Glow, czyli dobrze mówię, kolor ciepły. Wygląda tak, moim zdaniem ładnie, ale podkreślam, że dla lubiących. No i teraz róż, czyli wracamy do Nataszy. <laughs> Do Nataszy i biorę się za tę część taką pudrową. Tylko któregoż by tu użyć? Oba mi się podobają. I ten, i ten. Tu jest śliczny rozświetlacz. Zresztą wiecie co? Zrobimy swatche. Może swatch tej bazy też Wam zrobię. To będzie wszystko w jednym. Teraz te dwa róże. No i rozświetlacz. O, jakie są śliczne. Rozświetlacz jest taki złotawy. Tutaj mamy coś jakby taki różowy toper, ale oczywiście można tego użyć w roli delikatnie rozświetlacza i przypudrować jakiś matowy róż. No ten róż jest taki z przytupem. Zrobimy tak, nałożę ten róż, postaram się zrobić to delikatnie, no i potem oczywiście rozświetlacz. Kolory są śliczne. Czyli najpierw to.
Bardzo delikatnie umoczyłam pędzelek w tym różu. I zobaczcie, już jest efekt widoczny. Tak, i tu będzie mi potrzebny pędzel do pudru. Miało być delikatnie, a wyszło jak zawsze. <laughs> Ogólnie kolor jest przepiękny ten. No dobra, i lecimy teraz z rozświetlaczem. Również postaram się delikatnie. A rozświetlacz da się dość delikatnie nałożyć. Tu na swatchu w sumie wyszedł intensywnie, ale jak użyjemy odpowiedniego drobnego pędzelka, to zobaczcie, ja sobie tutaj tak po troszeczku dozuję. No i można sobie ten efekt wzmacniać, także okej. Rozświetlacz generalnie intensywny, ale jak się tak po trochu dokłada, to można taki dzienny glow delikatny też uzyskać, jeśli nie lubicie czegoś mocnego, bo dla mnie to <laughs> nie jest problem, żeby nie było. Po prostu chciałam zobaczyć, czy wiecie, da się tak delikatnie. I powiem tak, róż generalnie jest taki bardziej intensywny przy pierwszym dołożeniu niż rozświetlacz. O, to chcę powiedzieć. Ok, i tym sposobem mamy buzię ogarniętą. Ok, i tym sposobem buzię mam ogarniętą. Ponieważ do brwi nie mam żadnych nowości, to pomaluję je poza kamerą i zaraz bierzemy się za makijaż oczu. Brwi pomalowałam i nałożyłam też bazę na powieki. Wygląda to teraz bardzo śmiesznie, <laughs> ale zaraz ogarnę. Wśród prezentów znalazła się przecudowna paletka firmy JUNIKA. Paleta nazywa się Steam Wave. Firma w ogóle jest dostępna w Kontigo i paleta wygląda tak. Jest bardzo, bardzo ładnie zrobiona. O, tu wygląda to tak, zobaczcie. O, naprawdę bardzo ładna paletka. Kolory też są śliczne. Tak jak widzicie, część cieni to są maty, część cienie błyszczące. Zresztą zaraz będą słocze, więc zobaczymy dokładnie, jak kolory wyglądają. Ale najpierw muszę się wspomóc, no na przykład tym pudrem i przypudruję sobie powieki, dlatego że baza, właśnie nałożyłam bazę, słuchajcie, to jest baza z Glam Shopu, baza wyjęta z kalendarza i ta baza ma to do siebie, że jest bardzo esencjonalna i taka kremowa. O, naprawdę kropeczka wystarczy, żeby ją nałożyć na całe powieki i ja jakoś nie mam wyczucia i zazwyczaj nakłada mi się za dużo. <laughs> Nakłada mi się za dużo i potem mi się wzbiera w załamaniach, ale generalnie baza robotę robi, jest naprawdę w porządku. Przechodzimy do palety i może zacznę od tego tutaj cienia, od tego przygaszonego beżu. Nałożę go sobie na załamanie.
No jeśli chodzi o ten kolor, to po prostu do tego miejsca idealnie. Jeszcze sobie troszkę tu dobuduję. Nałożyłam nieco tego cienia również na dolną powiekę. O, no i myślę, że na razie możemy to tak zostawić. Kusi mnie ta przygaszona zieleń, czyli to jest taka morska, brudna zieleń, coś takiego. Nałożę, zobaczymy, jak będzie wyglądała na powiece. Nie, nie ten pędzelek, muszę sobie jakiś płaski języczek wziąć. I popatrzmy, to jest chyba mat albo jakaś satynka, nie wiem. Satyna. Momentami mi się wydaje, że bardziej satyna, a momentami, że mat. W sumie zależy, jak ruszę głową. W pewnym momencie mi się wydaje, że jest to bardziej mat, w pewnym, że bardziej satyna. <laughs> Trudno mi do końca stwierdzić. Na swatchu może będzie to wyraźnie widać. Tutaj, no tak jak mówię, momentami ten cień tak delikatnie połyskuje. No w każdym razie nie jest to taki stuprocentowy mat. Wygląda tak, no taka właśnie przybrudzona, szara morska zieleń, coś takiego. Jeszcze troszkę jej tutaj dołożę na zewnętrzny kącik. A na wewnętrzną część górnej powieki nałożę ten kolor. To z kolei wygląda na takie zielonkawe srebro. No i to już na pewno jest cień błyszczący. O. Bardzo ładny kolor. To jest taka srebrna, przygaszona pistacja. <laughs> Mam nadzieję, że Wam dobrze ten kolor opisałam. Bardzo ładnie wygląda. Jest widoczny, ale w taki stonowany sposób, więc jest idealny do dziennych makijaży. Ja tymczasem na zewnętrzny kącik spróbuję nałożyć ten brudny brąz. Brudny brąz. Nie wiem, czy da się nim tutaj zewnętrzny kącik przyciemnić, ale spróbujemy. W sumie wygląda na taki dosyć intensywny. Może się da. No jak najbardziej. Na dolną powiekę też go już nakładam. Przyciemnić się da, ale powiedziałabym, że to też nie jest takie, wiecie, takie mocne, typowo wieczorowe. Raczej ten brąz jest delikatny, przy czym no myślę, że różnicę widać. Zobaczcie, to oko, a to. Także da się przyciemnić, ale w taki dzienny sposób. O! <laughs> W dzienny sposób. No, jeszcze tutaj troszkę podokładam. W każdym razie tak. Cienie się ze sobą łączą ładnie. Dobudowywać się je da. Jeśli chodzi o blendowanie, problemu nie ma. Łatwo je też rozetrzeć, wiecie, w taką chmurkę. Muszę sobie wziąć coś właśnie do rozcierania i o, tutaj nad tym popracować.
No bardzo ładnie to wygląda. No i zobaczcie ten brąz. Super, dało się go tak dobudować, że mam przyciemniony zewnętrzny kącik, przy czym normalnie bym to już zostawiła, bo to tak fajnie dziennie wygląda. Ale mamy tutaj jeszcze taką ładną matową czerń. Bardzo jestem ciekawa, jak ta czerń się zachowa. Zaraz nałożę jeszcze kolor czarny, tylko rozetrę sobie to, co tu mam, no i nałożę ten brąz na drugą powiekę. Także zaraz się weźmiemy za kolor czarny. Może tak, nim do czerni przejdę, to jeszcze na dolną powiekę nałożę ten jasny, błyszczący brąz. To jest coś takiego. Wydaje się, że to jest takie mocne, dosyć intensywne świecidełko. Właściwie to jest taki miedziano-brzoskwiniowy kolor. O, tutaj wygląda idealnie. No i czas na tę czerń. Wydaje się prześliczna. Taka głęboka, zaraz zobaczymy. Najpierw nałożę ją nad linię rzęs. Jest widoczna. No i troszkę tak wyciągnę. O. No jest ogromna różnica między, wiecie, tym okiem a tym. Czerń widoczna i w zasadzie jak Wam się nie chce, tak jak <laughs> zazwyczaj mi, to nie trzeba już rysować kreski eyelinerem, bo no wygląda to tak wyraziście. Fajnie. Bardzo ładnie to wygląda. Proszę bardzo. Jeszcze muszę czymś rozświetlić wewnętrzny kącik i coś pod łuk brwiowy, bo tutaj mi czegoś brakuje, ale tutaj nie ma takiego jasnego świecidła. Może, słuchajcie, wrócę do tej Nataszy Denony. O, no i do tego rozświetlacza. Spróbuję zrobić to tym rozświetlaczem. Nie, w wewnętrznych kącikach wygląda za żółto. Nie, nie podoba mi się tutaj. Na buzi ok, ale tutaj nie bardzo. Na wewnętrzny kącik nałożę taki glitterowy cień z Hean. Glitter Eyeshadow i to jest Stardust. Coś takiego. Taka śliczność i może pod łuk brwiowy nie będę już nic nakładała, bo wygląda to w sumie, wygląda to ładnie. Fajnie to wygląda, więc na tym etapie, jeśli chodzi o cienie, sprawę zakończę. Pomaluję sobie szybko linię wodną dolną i zaraz pokażę Wam nowe, bardzo ciekawe tusze. Bardzo mi się podobają te cienie. Makijaż oczu niemal gotowy, no ale wspomniane tusze. W mojej prezentowej paczuszce Avonowej znalazły się również tusze, o, coś takiego. I to są tusze kolorowe. Pamiętam, że jeden jest fioletowy, a drugi chyba niebieski. Już zaglądamy.
Tusze wyglądają tak. W zasadzie opakowania są takie same, więc będę musiała sobie je jakoś oznaczyć, żeby wiedzieć, który kolor to który. No ale pierwszy z nich, o, to jest taki szafirek, zobaczcie, jaki słodziak. Taki szafirek. Może ten, jeszcze go troszeczkę dołożę, żebyście tutaj kolor uchwycili. O, zobaczcie, coś takiego. No i fioletowy. W sumie nie wiem, który dzisiaj, może ten niebieski właśnie będzie pasował. A, zobaczymy. <laughs> No i fioletowy wygląda tak. Nałożę na dolne rzęsy ten niebieski i zobaczymy, jaki to da efekt. O, jeszcze może Wam szczoteczkę tak z bliska pokażę. Szczoteczka dosyć kudłata, więc jak dla mnie ok. To jest w ogóle tusz, który ma nam stworzyć efekt sztucznych rzęs. Na razie nałożę go na dole, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy w ogóle ten kolor będzie widać, bo to nieraz jest tak, że wiecie, z kolorowymi tuszami, że nakładacie na rzęsy i za bardzo tego koloru nie widać, on się tak w oczy nie rzuca, jest taki bardzo przygaszony. Tutaj to na szczoteczce, no i na swatchu wygląda tak całkiem słusznie, ale czy będzie go widać na rzęsach? No, tak, widać. Tak na co dzień to nałożyłabym na górne rzęsy czarny tusz, ale ponieważ to ma być taki, wiecie, makijaż poświątecznymi nowościami, to nałożę również ten. Efekt daje bardzo ładny, to znaczy jeśli chodzi o ten efekt sztucznych rzęs, bo rzęsy zaczynają być widoczne, tak podkreślam tylko, że to jest pierwsze użycie tego tuszu oczywiście, więc spodziewałam się, że będą jakieś kłopoty, ale no nie da się go już dobudowywać. Myślę, że jak on jeszcze sobie, wiecie, poddycha, parę razy go użyję, to będzie to jeszcze lepiej widoczne. Więc tak, efekt jest widoczny i widoczny jest również kolor. Więc to jest istotne, bo jak nie lubicie, a ewentualnie lubicie kolorowe tusze, ale raczej takie delikatniejsze, no to popatrzcie, tutaj ten błękitek widać. Tym sposobem makijaż oczu jest gotowy. Zostały usta i tutaj kolejny prezencik. Mam pomadkę z serii Luxe i to jest Silky Apricot. Ona jest taka właśnie pomarańczowa, jest śliczna i bardzo ładnie pachnie. W ogóle tak elegancko te szmineczki wyglądają. No w ogóle właśnie kosmetyki z serii Luxe są takie dopracowane. W każdym razie kolor jest śliczny, taki letni, żywy, ale nie wiem, czy on do dzisiejszego makijażu będzie pasował. W każdym razie nakładam go na usta, co będzie, to będzie. Chcę Wam jeszcze zrobić swatch, zobaczcie.
A może? Będzie bardzo kolorowo, tak papuzio. Kolor jest prześliczny, to jest koralista tylko w szmince. O, <laughs> to jest ten typ kolorów, czyli taka morelo-brzoskwinka z lekkim połyskiem. Ok, nakładam, zobaczymy. Może okaże się, że będzie to fajnie wyglądało. Na ustach nie jest nawet taki bardzo, bardzo widoczny. No przynajmniej ja mam taką dosyć ciemną tą czerwień wargową, więc u mnie dało to taki efekt. Jeszcze sobie troszkę dołożę. Jeśli chodzi o odczucie, jakie daje na ustach, to bardzo przyjemna, kremowa, taka miękka. O. No i jak Wam się taki papuzi kolorowy makijaż podoba w środku zimy? <laughs> Moim zdaniem jak najbardziej wygląda to pozytywnie. Tak jak mówię, gdyby to był mój taki makijaż do pracy, gdybym szła dziś do pracy, to na pewno na górnych rzęsach nie wylądowałby niebieski tusz. Na dolnych, dlaczego nie? Na górne raczej nałożyłabym czarny, natomiast pozostała kolorystyka jak dla mnie ok. Napiszcie, czy Wam się podoba takie zestawienie, czy też nie. Ale jeszcze nie kończymy, bo obiecane słocze. Obiecałam Wam słocze tej paletki. Bardzo mi się podoba jej estetyka, bardzo mi się podoba grafika na tej palecie. Są tu kolory, które uwielbiam. No a poza tym ta grafika kojarzy się tak morsko, więc no śliczne. Dobra, lecimy ze słoczami. Będę robić tak po kolei, zobaczymy, jak one się nam przedstawiają. Niektóre już znamy. O, w dotyku mat. Pierwszy mat, bardzo milutki. I błyszczący też. Zobaczcie, no śliczne są. Ten już znamy i ten też. Pierwsza czwórka. Mam w ogóle jeszcze inne paletki tej marki. Jak chcecie, mogę Wam zrobić takie porównanie i słocze i tak dalej. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie markę JUNIKA. O, proszę. Czwóreczka. Następna czwórka. No i teraz może czerń. Bardzo milutkie i atłasowe są maty w tej palecie. Zobaczcie, czerń. Ło. No i teraz ten kolor jest prześliczny. Zobaczcie, taki nieoczywisty. To jest srebro z domieszką takiej lekkiej zieleni i czegoś cytrynowego. No śliczny. W palecie nawet nie wygląda tak interesująco, w sensie aż tak jak, zobaczcie, jak się nałoży na skórę. Pięknie wygląda. Tego koloru nie znamy i tego też nie. Ok. Następna czwórka. No, zobaczcie, czerń. Ten tutaj wypadł blado, ja go jeszcze trochę dołożę. Teraz jest bardziej widoczny. Śliczny.
Tutaj miedziany i ten matowy żółty. Też go troszeczkę dołożę, żeby było wyraźniej. Swatche oczywiście robię bez bazy. No i zostały ostatnie dwa, czyli kolor beżowy, który znamy, i ten brzoskwiniowo, beżowo, złoty, <laughs> coś takiego. Proszę bardzo. Tutaj ten brąz, który nakładałam na załamanie i no tak, to jest taki brzoskwinkowy, ładny, błyszczący cień. O, wygląda to tak. No i mamy całą dziesiątkę. Proszę, paleta Steam Wave. Ok, no i to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, tak jak wcześniej prosiłam w komentarzach, czy podoba Wam się taka kolorystyka, czy nie, co sądzicie o makijażu. Napiszcie, czy chcecie taką mini recenzję paletek Junika. Nie mam ich może zbyt wielu, kilka się znajdzie, ale generalnie mogłabym zrobić takie porównanie. No i to wszystko. Ok, kochani, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa, pa, na razie i do zobaczenia.